Kochani, chciałam powiedzieć o wyprawie duchowej z Adamem.
处六在里面 不能摆架，罗萨巴托耶 拉玛诺诺波多雷 托拉
Całe życie marzyłam o Tajlandii, no i znalazłam Adama na Facebooku. Troszeczkę się bałam, jak to będzie, ale do mnie przemówiło, że duchowa, z tego względu, że każdy z ludzi jest troszeczkę poraniony po swoich przejściach. No i to duchowe do mnie trafiło. Przyjechałam tutaj, nie wiedziałam, czego się spodziewać i powiem Wam szczerze, że to jest, nie ma nic piękniejszego, co mogłam w swoim życiu zrobić. To jest tak piękna wyprawa, każdemu polecam, dlatego że jeżeli chodzi o duchowość, Adam potrafi tak pięknie przeprowadzić cię przez wszystko. Pokazuje ci tak piękne miejsca, które odmieniają całe twoje życie. Każdy dzień przynosi coś nowego, każdy dzień zmienia ciebie od środka. To jest tak niesamowite, co się zadziewa. Człowiek wyjeżdża stąd taki silny, znaczy jeszcze nie wyjechałam, ale taki silny, taki mocny, bo ponieważ to uduchowienie sprawia, że jesteś, no, rozpływasz się. Poza tym przyjechali tu ludzie tak cudowni, że to się w głowie nie mieści. Jest coś pięknego, każdy jest taki serdeczny, taki miły. Jesteśmy tutaj tak zgrani. Mam wrażenie, że znaliśmy się od zawsze i dlatego każdemu polecam tą wyprawę, bo jest tak niesamowita, że aż no, moje serce to wręcz się raduje, skacze. Nawet nie potrafię tego wyrazić, jak cudownie się czuję.
在里面不能摆架。